System ready.
Drugie gminne dożynki w Bestwinie rozpoczęły się od przejazdu barwnego korowodu, w którym mogliśmy podziwiać starannie udekorowane wozy i maszyny rolnicze. Pod budynkiem Urzędu Gminy odbyła się uroczysta dziękczynna Eucharystia. O muzyczną oprawę nabożeństwa zadbał regionalny zespół pieśni i tańca Bestwina.
Przyjdziesz sądzić żywych i umarłych, zmiłuj się nad nami.
Po zakończeniu mszy świętej wszyscy zgromadzeni udali się na tereny rekreacyjne, gdzie powitała ich orkiestra dęta gminy Bestwina z siedzibą w Kaniowie.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Wójt gminy Artur Beniowski otrzymał z rąk starostów symboliczny bochenek chleba.
Pana ręka na pana ręce chleb z tegorocznych zbiorów, aby pan go dzielił uczciwie i sprawiedliwie. Pan jest największym gospodarzem w naszej gminie, pan nam zarządza największymi hektarami. Chcieliśmy, aby za pana kadencji nasza gmina piękniała i dalej się rozwijała. I żeby w naszej gminie nie zabrakło nikomu naszego chleba powszedniego.
Dziękuję serdecznie. Postaram się i przyrzekam, żeby ten chleb dzielić godnie i sprawiedliwie dla wszystkich. Bóg zapłać.
Moiściwy chleb i kołocz, symbole dobrobytu, dawne, bardzo ważne elementy w kulturze tradycyjnej, symbole również kościelne. Dziękujemy bardzo.
Następnie przyszedł czas na oficjalne przemówienia, które wygłosili sołtys sołectwa Bestwina Maria Maroszek, prezes Koła Gospodyń Wiejskich Jadwiga Ozimina oraz wójt gminy.
Chciałem podziękować wszystkim pocztom sztandarowym, wszystkim delegacjom ze szkół, delegacjom i przedstawicielom klubów sportowych działających na terenie naszej gminy, no i przede wszystkim Wam, rolnikom, ale też hodowcom, szkółkarzom i wszystkim ludziom dobrej woli, którzy przyszli tutaj na nasze drugie gminne dożynki w Bestwinie.
Do tych podziękowań chciałem jeszcze powiedzieć jedną rzecz. Nie byłoby tych dożynek, gdyby nie doskonała współpraca pomiędzy radami sołeckimi, pomiędzy paniami z KGW. I tutaj szczególne podziękowania składam na ręce tegorocznej gospodyni, czyli pani Jadwigi Oziminy, która jako szefowa KGW w Bestwinie na pewno napracowała się razem ze swoimi członkiniami bardzo, bardzo szczególnie. Pani Jadziu, na pani ręce wszystkiego co najlepsze dla wszystkich członkiń i oczywiście dla wszystkich kół gospodyń wiejskich działających na terenie naszej gminy.
Po przemówieniach Marii Maroszek oraz Józefowi Wróblowi wręczono odznaczenia Zasłużony dla rolnictwa, przyznane przez ministra rolnictwa. Po zakończeniu części oficjalnej na scenie pojawił się zespół regionalny Cepelia Fil z Wilamowic.
Spodobała nam się
Dożynkom towarzyszyła wystawa sprzętu rolniczego. Wszyscy chętni mogli także zobaczyć pokaz profesjonalnej grupy ratownictwa technicznego.
OSP Ministerstwa Pierwszy z Was, ten, który przybył na zabezpieczeniu miejsca wydarzenia, znacznie na wielu, wielu i niektórych Państwa wysportowany helikopter pogotowia. Ten samochód ze względu na to, że końcówka jest w całości, więc widzicie Państwo, że to też troszkę trwa. Jeśli jest samochód zmiażdżony w różnych stopniach naprężenia materiału, trzeba bardzo dobrze przemyśleć każde działanie, każde cięcie, żeby ratownicy byli bezpieczni.
Dla najmłodszych przygotowano ciekawe atrakcje. Na dożynkach nie mogło zabraknąć wyśmienitych potraw.
Pana nie ma przypadków jakichś fałszywych ze względu na obrażenia w przypadku komunikacyjnym najgroźniejsze to są kręgosłupa i trzeba na to bardzo mocno zwracać uwagę.
Panie wójcie, jesteśmy w trakcie uroczystości dorocznych gminnych dożynek. Proszę mi powiedzieć, jak wyglądały przygotowania w gminie Bestwina?
Przygotowania trwały dość długo, dlatego że impreza jest też niemała. Zaangażowane zostały i koła gospodyń wiejskich z terenu gminy Bestwina, zaangażowani zostali strażacy, rady sołeckie, no i również Centrum Kultury, Sportu, Rekreacji, a także Urząd Gminy i lokalne parafie.
Dożynki zaczęły się przepięknym korowodem. Jak tutaj wyglądały przygotowania właśnie do tego korowodu?
No myślę, że to była taka troszeczkę rywalizacja pomiędzy sołectwami, pomiędzy gospodarzami, bo każdy chciał się pokazać pięknym, wyczyszczonym i przybranym sprzętem rolniczym. Cieszę się, że były sprzęty rolnicze nie tylko te najnowsze, chociaż no, to jest też powód do dumy, że nasi rolnicy posiadają naprawdę bardzo dobrze wyposażone maszyny, ale były to też również kolaski, konie, więc na pewno taka mała rywalizacja pomiędzy tymi gospodarzami, pomiędzy sołectwami przyczyniła się do tego, że tych sprzętów, tego inwentarza, bo myślę o koniach tutaj korowodowego, było naprawdę bardzo, bardzo dużo.
Proszę powiedzieć, jakie znaczenie ma chleb?
No wiadomo, symbolem, można powiedzieć, dożynek jest kłos zboża, jest właśnie chleb. Symboliczne podziękowanie za całoroczną pracę rolnika, podziękowanie za plony, ale co też podkreślam zawsze na każdym kroku, taka wdzięczność, ale i zabawa, bo to jest też czas radości, czas tego wytchnienia przed kolejnymi już zimowymi zasiewami.
Czego możemy życzyć wszystkim rolnikom z okazji ich święta?
No przede wszystkim tego, żeby ich praca była doceniana, bo ona nigdy lekka nie będzie. Nawet jeżeli mamy nowe sprzęty, mamy nowe możliwości techniczne, to jest to ciężka praca, więc tego, żeby ona była lekka, to pewnie życzyć nie możemy, bo jeżeli czegoś życzymy, to coś, co by się mogło sprawdzić. Natomiast to, żeby ona była doceniana, żeby była efektywna, jeżeli możemy mieć na coś wpływ, żeby przepisy, które stanowi państwo i samorządy, były jak najbardziej dla nich przyjazne. Natomiast na co wpływu nie mamy, ale życzyć możemy, to na pewno dobrej pogody na zbiory.
Stopa się podniosła, nie? No. A mnie ani drgnie.
Bestwinę odwiedzili słynni na całą Polskę strażacy z Kopydłowa, bohaterowie popularnych spotkań z balladą.
Ty się nie śmiej, bo ty żeś musiał pasek ze dwie dziurki popuścić. A ja nie musiałem, ja żem za nowy dupki kupił. Pamiętacie wy, dożynki macie, ale wam dobrze, nie? Ja wam coś powiem. U nas w Kopydłowie dożynki były 3 tygodnie temu. Chłopy do tej pory się nie rozeszły. Siedzą, czekają, aż wrócę i ich rozgonię chyba. Pamiętacie jeszcze chyba Kopydłów, nie? Nie? A ty to telewizora nie masz? Matko Święto, takie promocje wszędzie, a on telewizora pan jeszcze nie ma. To ci powiem, że Władek Pagasz na taką promocję trafił, na telewizory, wiesz, że se plazmę 42 cale za stówkę kupił. I no obraz mu pochyły. Ale jak łeb przekrzywi, dobrze widzi. No wiem, bo byłem u Pagaczów tamte niedzielę, zachodzę po kościele, wiecie, patrzę, cała rodzina.
Wszystko widzōm, nawet Kopydłōw ôglōndajōm czasym, bo nŏs na szkle, wiycie, to ôd czasu do czasu pokŏżōm. Wiycie czymu? Bo Kopydłōw to je nojpiykniejszŏ wieś w cołkij Polsce, zarŏ po Bestwinie. Ale wazelina, niy? Ale dobrze gŏdōm? Czekejcie, bo jŏ widzã, że tu wiyncyj niy ma telewizorōw. To wy już niy pamiyntŏcie, co sie mōwi, jak kōmendant sie pytŏ, dobrze gŏdōm? Całŏ wieś musi ôdpowiedzieć, dobrze gŏdŏcie, tak? Jeszcze rŏz. Niy wyrywej sie terŏ, krucato. Dobrze gŏdōm? No i umawiōmy sie dzisiej, ile razy jŏ sie zapytōm, wy zawsze ôdpowiecie ino głośnij. Terŏz wōm coś powiym. My mōmy w Kopydłowie do życia wszystko, bo na miejscu mōmy tak: urząd gminy, mŏcie? Parafię? No, a gdzie by ich nie było? A posterunek policji mŏcie? A u nŏs zamkli. Kiedyś bōł taki policjant u nŏs w Kopydłowie, co mi zapierdzielił 40 metrōw wynża. Ukrŏd. Jŏ żem go złapoł, za każde 10 metrōw dostoł rok ôdsiadki. 4 lata sōm pilnowołem porzōndku. Zaś ôtworzyli posterunek.
Pani sołtys, jak wyglądały przygotowania do tak przepięknej imprezy jak dożynki?
No więc mieliśmy trochę, że tak powiem, tremę z tego względu, że ta pogoda w tym roku jest bardzo trudna w ogóle dla rolników, dla naszego całego środowiska. Nie ukrywam, że część zbiorów nie została zebrana z tego względu, że pola były tak nasiąknięte wodą, że nie udało się zebrać wszystkiego, skosić. W tej chwili jest już to niemożliwe. Czyli ci rolnicy znowu poniosą stratę, bo nie dość, że nic nie skorzystają, muszą zorkanować te zboża, co zostały. One już zaczęły rosnąć, wypuszczać drugie plony. Nie nadaje się to zboże już w ogóle do żadnego użytku. Samo przygotowanie, ucieszyliśmy się, jak się pogoda zrobiła. Także w sobotę wszyscy żeśmy się dali do pracy. Zrobiliśmy takie, no, kobietę, mężczyznę, my to mówimy po naszemu babę, chłopa, która zaprasza gości. Super, w sobotę to było bardzo ładne. No niestety, ta pogoda nam trochę to popsuła. Nie jest już to takie świeże, że tak powiem, ale pomimo wszystko jesteśmy bardzo zadowoleni. Bogu dziękujemy za to, cośmy już zebrali, za to, że mam nadzieję nie zabraknie dla nas nikogo, nikomu nie zabraknie chleba. Wójt dostał bochenek, dostał ksiądz z prośbą o dzielenie go uczciwie i sprawiedliwie, czego naszemu wójtowi nie możemy odmówić, bo stara się o wszystkie sołectwa i myślę, że dalej tak będzie. Mamy nadzieję, że zostanie wójtem na następną kadencję i będziemy dalej żyć i ten chleb produkować, bo to jest nasze życie.
Dzisiaj jasnogórskie dożynki w Częstochowie. Święto wielu tysięcy rolników. Ale tutaj w Bestwinie chcieliśmy również uczcić święto plonów i podziękować wszystkim rolników za całoroczny trud. Dzisiaj spotykają się również tutaj ludzie, którzy przez cały rok pracowali w swoich gospodarstwach, ale także nie będąc związani z rolnictwem, wspierają rolników.
Oprócz tego święto nasze tutaj dzisiaj w Bestwinie to również święto ludzi, którzy, można powiedzieć, poza rolnictwem mogą się również cieszyć z owoców pracy rolnika, bo przecież codziennie na ich stołach te owoce się znajdują. Pragnę złożyć również Państwu serdeczne pozdrowienia, gratulacje i życzyć wszystkiego dobrego, aby te zbiory, te plony były dla Państwa owocne. Szczęść Wam Boże.
Wieczorem do wspólnej zabawy wszystkich, którzy tego dnia zawitali na tereny rekreacyjne, zaprosił zespół Kryptonim.
That she wore for the first time today. And itsy bitsy teeny weeny yellow polka dot bikini. So in the look and she wanted to stay. She was afraid to come out in the open, and so blankets around her she wore. She was afraid to come out in the open, and so she kept the lid in the shore. It was an itsy bitsy teeny weeny yellow polka dot bikini that she wore for the first time today. And itsy bitsy teeny weeny yellow polka dot bikini. So in the black and she wanted to stay.
System ready.